Dzień dobry, witam wszystkich w takim króciutkim nagraniu. Nie będę się powtarzał, że okres zimowy nie, nie sprzyja kręceniu filmików i robienia testów samochodom, więc tak powolutku odwiedzam garaże, doglądam, patrzę na samochody i myślę, co by tutaj stworzyć z jakichś istniejących materiałów. Chciałem Wam pokazać Mercedesa W sto czterdzieści z dziewięćdziesiątego trzeciego roku, którego, który to czeka tutaj wiosny, taki jeden z moich ulubionych samochodów. Ja czasami troszeczkę żartuję, że jestem takim królem podstawowych wersji. To jest samochód w bardzo podstawowej kompletacji z silnikiem trzysta dwadzieścia benzynowym, sześciocylindrowym, z czterobiegową skrzynią automatyczną, z, z bez skórzanej tapicerki, to za chwilkę na paru zdjęciach pokażę, z felgami stalowymi, z kołpakami i tak dalej, i tak dalej. Bardzo, bardzo fajny. Fajne auto do posiadania, bo absolutnie bezawaryjne, nie tylko z powodu tego, że jest to model W sto czterdzieści, ale również z tego powodu, że nie bardzo ma się w nim co psuć, bo to jest po prostu samochód, który się śmieje, nie posiada, nie posiada żadnego właściwie dodatkowego wyposażenia. Niemniej robi wrażenie przede wszystkim kolorem i to był główny argument. Kiedy kupowałem to auto, to jeszcze te samochody się źle kojarzyły, bo, bo jeździły niektóre jeszcze na taksówkach, niektórymi jeździli. Niektóre się kojarzyły jeszcze z szalonymi latami dziewięćdziesiątymi, kiedy to różni członkowie, że tak powiem, grup przestępczych posiadali te, te auta jako, jako swoje ulubione. No ten w owym czasie jako zielony nie wpisywał się absolutnie ani w auto na taksówkę, ani, ani jako mafijny wóz. Ujął mnie tym kolorem, taka zielona żaba z zielonym wnętrzem, wszystko zielone. Gdzieś w połowie lata mniej więcej, kiedy założyłem do niego nowe opony, zrobiłem jakiś taki trochę, zrobiłem wariacką wyprawę na chwilę gdzieś tam na krótkie spotkanie do Niemiec i tam jadąc na autostradzie wykorzystałem fakt braku ograniczenia prędkości i postarałem się to auto kilkakrotnie rozpędzić i wówczas nakręciłem taki króciutki filmik, który pokazuje mniej więcej, jaka jest dynamika jaka jest dynamika tego samochodu z silnikiem sześciocylindrowym, jak wariackie ma obroty przy wyższych prędkościach, które są spowodowane brakiem nadbiegu i tak dalej. Więc po tym krótkim wstępie zapraszam na króciutkie, dosłownie kilkuminutowe nagrania z, z, z tych momentów gdzieś tam spędzonych na autostradzie. A wiosną postaram się wrócić do, do tego samochodu i coś o nim opowiedzieć więcej i troszeczkę go jeszcze w jakiś tam sposób Wam przybliżyć. No i odpowiednio przetestować, bo widzę, widzę, że to jednak najbardziej chyba jest rzecz interesująca Was oglądających. Także miło było znowu powiedzieć kilka słów, jeszcze milej będzie mi pokazać jakiś tam kolejny element, element zbioru. Do zobaczenia, mam nadzieję, że będzie się podobało.